Każde słowo, które rozpoczyna szczególny czas rekolekcji, a takim bez wątpienia jest to słowo, którym dostaliśmy podczas dzisiejszej liturgii. Dla mnie, kiedy tylko prowadzę taki szczególny czas, to jest zawsze słowo programowe. Bo to jest słowo, które Bóg daje dzisiaj. I to słowo dzisiaj daje nam dwie obietnice Pana Boga, czego On szczególnie chce dokonać na tych rekolekcjach, ale też yy, dwa takie Jego zapewnienia, na czym Mu szczególnie należy, zależy. Pierwsze to jest wyzbycie się wszelkiego lęku i stanięcie w zaufaniu przed Chrystusem. Drugie to jest wyzbycie się wszelkiego ciężaru balastu i stanięcie w lekkości przed Jezusem. I teraz konkretnie. Od dłuższego czasu w liturgii czytamy list do Hebrajczyków, bardzo specyficzny, dość trudny list, ale on ma taki szczególny temat, dlatego że w tym fragmencie zostaje nam bardzo konkretnie pokazany kontrast między Starym a Nowym Testamentem. Symbolem są dwie góry. Jest góra Synaj, niedostępna gdzieś na pustyni, gdzie za pośrednictwem Mojżesza zostało dane prawo, i góra Syjon. Synaj i Syjon. Syjon to jest radosne wzgórze w niebiańskim mieście, gdzie Bóg mieszka pomiędzy swojego ludu. I teraz, kiedy słyszeliśmy opis o górze Synaj, o tym momencie, kiedy Pan Bóg nadaje prawo w Starym Przymierzu, to tam jest wiele opisów grozy. Tam są chmury, są grzmoty, jest ciemność, jest wszystko to, co budziło w jakiś sposób w tych ludziach strach. I teraz, kochani, dlaczego tak jest? Dlatego, że Boża pedagogia w Starym Testamencie polegała na tym, że ci ludzie byli tak mocno zakorzenieni w pogańskich bożkach, że Bóg musiał za pomocą siły pokazywać, że On jest silniejszy od całej reszty. Ale jaki był kierunek rozwoju? Kierunkiem rozwoju było pójście w stronę miłości i łagodności. I zobaczcie, że to jest tak, jak jest z nami. Że czasem, jeżeli widzimy człowieka, który, do którego nie docierają inne słowa, jak tylko groźby, to zanim on zrozumie język miłości, musi minąć trochę czasu. I to jest dokładnie tutaj. Ale autor listu do Hebrajczyków mówi, my już nie jesteśmy na etapie Starego Testamentu.
Pan Bóg nie chce, żebyśmy się Go bali. On nie chce przemawiać do nas przez grzmoty, przez to, co budzi grozę, przez takie momenty, że nawet sam Mojżesz, tak jak czytaliśmy, bał się, był przerażony. On chce przemawiać do nas przez miłość. I to jest właśnie coś, co będzie wyzwaniem dla nas. Bo zobaczcie, tak jak lud błagał Mojżesza, rozmawiaj z nami, a my będziemy Cię słuchać, ale Bóg niech nie rozmawia z nami, abyśmy nie pomarli. Zobaczcie, o jakich ludziach mówimy. Mówimy o ludziach, którzy woleli słuchać kogoś, kto mówi w imieniu Boga, niż samego Boga, bo Boga się bali. I Pan Bóg mówi, nie chcę, żebyście w taki sposób myśleli o mnie. To było stare przymierze i to było potrzebne na tamten czas. I to szczególnie widzimy właśnie, dlatego jest odwołanie do Mojżesza, bo Izraelici, oni pokazywali swoim życiem. Pamiętacie, jak e, niedługi czas temu we wspólnocie rozważaliście e, wyjście z Egiptu. Ci ludzie, oni byli naprawdę gotowi w każdym momencie. Jeżeli by się pojawił jakiś silniejszy Bóg od Boga Jahwe, oni by za nim poszli od razu. I dlatego Bóg pojawiał się jako ten, który jest silny. I teraz spójrzcie, że to, co mamy pokazane, to jest niesamowity obraz. Bo mamy pokazane aniołów, którym towarzyszą święci, czyli Kościół. Kościół pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach. To są ci, którzy otrzymali dziedzictwo. Co to są ci ludzie? Kim są ci ludzie pierworodni? To są ci, którzy wytrwali przy Chrystusie. Kilka dni temu mieliśmy kapitalny obraz w liście do Hebrajczyków, gdzie było powiedziane wprost, że my jesteśmy trochę tak jak na stadionie, że my biegniemy w tych zawodach, a dookoła nas są trybuny. Kto siedzi na tych trybunach? Wszyscy święci. Co robią? Kibicują. Mówiąc naszym językiem. Oni patrzą na nas i swoją modlitwą, wszystkim tym, co mogą zrobić, oni są po naszej stronie. I mówią, nie poddawaj się. My przeszliśmy tę drogę, którą ty teraz idziesz. My wiemy, że nie jest łatwo, ale nie poddawaj się. I to jest właśnie to, co dzisiaj Bóg mówi. Nie bój się mnie, ale zaufaj mi, że ja jestem po twojej stronie.
I drugi przepiękny obraz, który mamy, no to jest obraz już z samej Ewangelii. Na co jest położony nacisk w tej dzisiejszej Ewangelii? Na to, że kiedy ci apostołowie idą po dwóch. Dlaczego dwóch? W, czas, w czasach starożytnych dwóch dawało świadectwo. Jeżeli dwóch, dwoje ludzi mówiło to samo, to znaczyło, że to jest prawda. Oni mieli takie zaufanie do słowa. Ale teraz co mówi? Nie bierzcie nic ze sobą. Nie bierzcie żadnego ani dwóch sukien, ani torby. Po co ta torba? Po to, żebyście przypadkiem, kiedy będziecie już szli, nie gromadzili sobie czegoś na zapas. Zobaczcie, że tu chodzi o pewną lekkość. Co nas ściąga w dół? Materia. Co to jest ta materia? To jest to wszystko, co my swoimi wolnymi wyborami nakładamy sobie na barki. I to nas ściąga w dół. To nam nie pozwala biec. Właśnie wtedy, kiedy był ten obraz tego stadionu, to pierwszą rzeczą, która była tam powiedziana, było powiedziane: zrzućcie wszelki balast. Zrzućcie wszelki balast. Zobaczcie, że tutaj to wezwanie do tej lekkości to jest też wezwanie tak naprawdę do jeszcze większego zaufania. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ja mam materię, czyli mam zabezpieczenie, no to ja mogę iść za Bogiem, ale ja cały czas będę miał podświadomie zabezpieczenie swoje. I Pan Jezus mówi, to nie jest postawa, która mi się podoba. Dlatego, że ja wiem, że Ty jesteś zdolny do jeszcze większego zaufania. Że jesteś zdolny do jeszcze większej wolności. I to się dokonuje stopniowo. To naprawdę się dokonuje stopniowo. Ci apostołowie, którzy idą, mają kij, laskę, mają sandały, mają jedno ubranie. I teraz do czego oni są wezwani? Bo ta wolność, lekkość nie tyczy się tylko materii. Oni idą, żeby wypędzać złe duchy. Moi drodzy, po co nam są rekolekcje? Po to, że raz po nas, raz po raz do nas się przylepia wiele spraw. Zwyczajnie. I my potrzebujemy najpierw to zdemaskować i zrzucić to na Jezusa, oddać Jemu.
I to jest właśnie ten moment. Zobaczcie, że to słowo, ono nam maluje piękną perspektywę, bo to jest bardzo piękna perspektywa. Pierwsza, Jezus mówi, nie miej strachu i lęku wobec mnie, bo ja naprawdę chcę Twojego dobra. I druga mówi od razu, pomóż mi w tym. Pierwszym krokiem zadbaj o swoją lekkość. I być może dla kogoś w pierwszej kolejności to będzie lekkość sumienia, żeby zrzucić z siebie swoje grzechy. I do tego jesteśmy zaproszeni. Dla kogoś to będzie takie wprost namacalne zostawienie w większości z nas Krakowa, z którego przyjechaliśmy, tych wszystkich spraw, rzeczy, które są, czekają, zostały zawieszone. Zostawcie to. Bądźcie tu i teraz. Naprawdę. Wyłączcie, wyciszcie wszelkie telefony. Świat o was nie zapomni, naprawdę. Nic się nie wydarzy. A jeśli byłby koniec świata, no to będziemy przygotowani przy Panu Jezusie. Ale mówię o tym, żebyśmy stworzyli te warunki. Warunki zewnętrzne i wewnętrzne. Zewnętrzne mamy całkiem niezłe, naprawdę. Dobry poziom. Gratuluję. Ale wewnętrzne to już będziemy każdy dbał o siebie, nie? O moje wyciszenie. O to, że ja stanę dzisiaj przed Jezusem, szczególnie na modlitwie, i będę Go pytał, nie? Pokaż mi moje lęki. Pokaż mi moje ciężary. Pokaż mi to wszystko, co nie pozwala mi żyć w pokoju, w spełnieniu. Pokaż mi to. Gdzie są te rzeczy, które zabierają mi pokój? Zobaczcie, że właśnie ten lęk to jest główna rzecz, która zabiera nam pokój. I to spełnienie, o którym też będziemy sobie mówić, to jest właśnie coś, czego chcemy szukać. I będziemy sobie zadawać pytanie, gdzie to jest. Ale dzisiaj sam Chrystus, On kieruje naszą uwagę na serce. Konkretnie na serce. Dlatego pozwólmy Mu, naprawdę pozwólmy Mu, żeby On mówił do serca. Żeby Jego słowa padały na grunt, grunt mojego serca. Nie biegnijmy za szybko do przodu. Ale dajmy sobie ten czas i tę przestrzeń, żeby iść i żeby pytać się. Panie Jezu, skoro Ty chcesz, żebym ja tam, gdzie jestem, był dosłownie apostołem. W ogóle ten moment, to już na koniec powiem, to jest bardzo ciekawy moment, bo to jest tak zwana próbna misja apostołów. To nie jest jeszcze moment takiego posłania ich. Nie, to jest moment próby. Że Pan Jezus wysyła ich tak na próbę pierwszy raz. Żeby oni się sprawdzili w tym, co już mają. Ale później dopiero zostaną posłani już tak na całego.
I może też masz w sobie te myśli i pragnienia, żeby być takim apostołem. Tam, gdzie jesteś, żeby nieść dobrą nowinę, żeby mieć taką wolność wobec ludzi, którzy cię nie słuchają, że to cię nie będzie przygniatać, ale po prostu zostawisz i pójdziesz dalej. Tak jak Chrystus, tak jak apostołowie. Drodzy, z tym słowem was zostawiam na początek. Słowo, które daje nam sam Jezus. No a skoro Jezus daje obietnicę, to On tym obietnicom jest wierny. I pamiętajmy o tym, że On dopełni dzieła, które rozpoczął tu na początku tych rekolekcji. Amen.